Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wskaż wzory kwasów, które nie mają tlenków kwasowych. Uzasadnij swój wybór. No to tlenki kwasowe posiadają kwasy, które mają tlen w sobie, tak? Logiczne. No to które nie mają? To nie ma tlenu, czyli HI. Kwas jodowodorowy. Ten ma tlen, no to odpada, ten ma tlen, to odpada. HCl, czyli kwas chlorowodorowy, inaczej solny. Ten tutaj ma tlen, odpada. Ten nie ma tlenu, czyli jest ok. Ten nie ma tlenu, no to odpada. No i tu mamy HF, czyli kwas fluorowodorowy, ten oczywiście siarkowodorowy, nie ma tlenu, więc to jest ten, który mamy wskazać w zadaniu i HCN też wskazujemy w tym zadaniu. Czyli ogólnie wszystkie kwasy, które nie mają w sobie tlenów. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.